Witam. Dziś krótka prezentacja gramofonu z 1958 roku ze wzmacniaczem. Jest to Karolinka, czyli protoplasta gramofonu Bambino. Po zdjęciu maskownicy, a zarazem głośnika, prezentuje się na następujący sposób. I tutaj pod przykrywką z materiału znajduje się głośnik 1,5 watowy i wtyczka głośnikowa. Całość jest w bardzo dobrym stanie, zarówno wizualnym, jak i technicznym. Tutaj po zdjęciu talerza udało się zachować wszystkie naklejki oraz emblemat fabryczny. Praktycznie w idealnym stanie. W ramieniu oczywiście jest już igła ze względu na dostępność i żeby po prostu dostać na chodzie wkładkę, to już graniczy z cudem, jest po prostu wymieniona cała wkładka na współczesną. Tutaj widzimy też gniazdo bezpiecznika, kontrolkę zasilania i za chwilę pokażę, jak wygląda ona od środka. Tak prezentuje się on w środku. Lampy wzmacniacza, oczywiście dużo starszego typu, różnią się znacząco od lamp ECL 86 stosowanych w Bambino. Transformatory. Układ wzmacniacza jest podobny, silnik tak samo, tylko różnica jest w lampach i to, że w Bambinie zastosowano trzy potencjometry, tutaj mamy tylko potencjometr do głośności, który też służy jako włącznik, oraz potencjometr barwy dźwięku. I teraz zapraszam na krótką prezentację, jak ten gramofon brzmi.
Ciekawostką jest jeszcze instrukcja obsługi, że tak powiem, samego mechanizmu tego gramofonu bez całego opakowania i wzmacniacza walizki. To jest GE56. Jest zachowana w idealnym stanie, łącznie z kartą gwarancyjną. To jest właśnie też pokazane, jak te mechanizmy z ramieniem tego gramofonu były mocowane, czy w potocznym chlebaku, czy tak tutaj w walizce. Dziękuję za uwagę.